A jeśli o design chodzi, to nie ma lepszego miejsca niż targi wnętrzarskie. To tam możemy poznać najnowsze trendy i mody.
Rozwiązania w mieszkaniach na wynajem muszą być po pierwsze sprytne, muszą być w dobrym budżecie i muszą być ładne. Mieszkania na wynajem bardzo często są robione w klimacie właśnie loftowym, ze względu na to, że wynajmują je single lub osoby samotne. To jest styl, który pozwala nam zaoszczędzić dość sporo pieniędzy, ale w tych mieszkaniach, które są małe, muszą być też lekkie konstrukcje, takie, które będą pokazywały, że te mieszkania są bardziej przestrzenne. Dużym problemem są łazienki. Zobaczcie, jak sprytnie rozwiązana jest szafka łazienkowa. Prosty, bardzo lekki w konstrukcji stelaż, zintegrowana umywalka dokładnie dopasowana do tego stelaża, funkcyjna półka zarówno na ręczniki, jak i na jakieś rzeczy, które zawsze znajdą się przy umywalce. No i umówmy się, kolor tej baterii. Kwintesencja męskości i tego, co panowie lubicie najbardziej. Ważną rzeczą jest to, że z tego samego materiału, z którego jest zrobiona umywalka, zrobiono też brodzik. Dzięki temu cała łazienka jest bardzo spójna, męska i po prostu dobrze to wygląda.
Męskie rozwiązania trafiają też do naszej łazienki. Ale nie tylko baterie są istotne.
W tej łazience zdecydowaliśmy się na drzwi, uwaga, 70. Tak, tak, wiem, bardzo wąskie, ale technicznie musieliśmy to zrobić, jeżeli mieliśmy tutaj zmieścić pralkę. Zabudowy, oświetlenie, wszystko dzieje się w jednym momencie, ale uwierzcie mi, że jesteśmy już bardzo blisko i witamy się z gąską, a efekt finalny już za chwilę. Nie ma dzwonka?
No dzień dobry. No nie działa, nie działa, nie działa.
Nie ma dzwonka. Nie działa dzwonek. To się wytnie.
Wow. Proszę pani. No i kuchnia, aneks. Powiem ci, wszystko jest tak, jak powinno być. Ja powiem ci szczerze, że myślałem, że to będzie mniejsze, a tak naprawdę to ma całkiem fajną przestrzeń. Kuchnia uważałem, że będzie mała, ciasna i jest według mnie funkcjonalna. Jest w niej miejsce na wszystko, nawet na ekspres, o którym marzyłem i który na pewno tutaj kupię i postawię dla tych, którzy będą wynajmowali. No i jeszcze łazienka. Pięknie. Rewelacyjnie. Ale miała być pralka i suszarka, Marta.
To jest w jednym urządzeniu, mój drogi.
<laughs> Bo ja jeszcze jestem tej szkoły, że dwa urządzenia. Nie, no bardzo, bardzo okej. Obiecana wanna, wszystko jest. No, to dla mnie łazienka to jest, powiem szczerze, równie duży szok jak salon, ponieważ pralko, suszarka, świetna robota. Ta wanna też, prysznic, jak Marta mówiła. No i oczywiście bardzo mi się podoba ta ściana z tej imitacji drewna. Naprawdę super, jakoś tak przytulnie, tak sielsko to wygląda. Super sprawa.